Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia, ona jest jakby zwierciadlanym odbiciem błogosławieństw, które znamy z kazania na górze, z Ewangelii Świętego Mateusza. Ale w Ewangelii Świętego Łukasza jest nieco inaczej. Pan Jezus nie tylko nie wychodzi na górę, ale schodzi z góry. Najpierw na tej górze modli się całą noc, potem po tej modlitwie schodzi w dół, wybiera swoich apostołów. To słyszeliśmy bodaj wczoraj. I dziś słyszymy, jak schodzi jeszcze niżej, na równinę. Podnosi oczy na swoich uczniów i mówi do nich nieco inaczej niż w Ewangelii Świętego Mateusza, bo w Ewangelii Świętego Mateusza te 8 błogosławieństw to jest proklamacja nowego prawa, podczas gdy u świętego Łukasza Pan Jezus mówi to bezpośrednio do swoich uczniów. Błogosławieni jesteście wy, ubodzy, błogosławieni jesteście wy, którzy teraz głodujecie, błogosławieni jesteście wy, którzy teraz płaczecie. Czemu ta zmiana? Co ewangelista chce podkreślić bardzo mocno? Chce podkreślić bezpośrednią relację Pana do każdego z nas, do swoich uczniów. I co więcej, chce też pokazać, o co chodzi w tych błogosławieństwach, konkretnie w naszym przypadku. Otóż przecież samo ubóstwo z siebie, czy sam głód z siebie, czy płacz sam z siebie nie przynosi żadnego błogosławieństwa ani szczęścia, bo też to słowo błogosławieni moglibyśmy tłumaczyć równie dobrze jako szczęśliwi. Tu nie o ubóstwo, nie o głód, nie o płacz, nie o odrzucenie przez ludzi chodzi. Chodzi o to, o czym mówi nam w pierwszym czytaniu święty Paweł. Jeśli z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. To bardzo ważna wskazówka, aby właściwie rozumieć błogosławieństwa. Błogosławieni jesteście wy, ubodzy, bo jesteście moimi uczniami, bo to wasze ubóstwo otwiera was na mnie, otwiera was na szukanie zbawienia u mnie, nie w tym świecie. Błogosławieni jesteście wy, którzy cierpicie głód, Wy, moi uczniowie, bo otwiera was to na mnie, na oczekiwanie zbawienia, pomocy z mojej strony. I błogosławieni wy, którzy płaczecie, bo skierowane są wasze oczy na mnie. I tak jak ubodzy otrzymają Królestwo Boże od Jezusa Chrystusa, jak głodujący, którzy zwracają się ku Niemu, będą nasyceni, tak jak błogosławieni, płaczący będą się cieszyć tą radością, której nikt im nie odbierze. I podobnie też i ci, którzy ze względu na Jezusa Chrystusa są odrzucani z pogardą. Mówi Jezus, cieszcie się i radujcie w tym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. I dalej mówi, natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, których nasyca ten świat, którzy nie potrzebują nic więcej, bo już im wystarcza to, co mają. Ich bogactwo, które święty Paweł nazwie w pierwszym czytaniu bałwochwalstwem, chciwość pieniądza, chciwość bogactwa. Jeśli to was nasyca, biada wam, bo to wszystko stracicie. Biada wam, którzy jesteście teraz syci, którzy właśnie cieszycie się tym, że wszystko, czego wam potrzeba, posiadacie i to stanowi wasze szczęście. Biada wam, bo będziecie cierpieć głód. I to dużo poważniejszy głód niż ten tylko fizyczny. W Starym Testamencie prorok Amos będzie krytykował Izraela i mówił, że przyjdzie czas, kiedy będziecie cierpieć głód Słowa Bożego. Teraz się cieszycie tym, co posiadacie, ale przyjdzie czas, że będziecie cierpieć głód Słowa Bożego. I to przyszło na Izraela, kiedy został wygnany, uprowadzony do Asyrii, czy potem do Babilonii, gdzie nie mógł sprawować liturgii, gdzie nie mieli Słowa Bożego, nie miał im kto głosić. Pan Bóg posyłał im potem proroków, ale doświadczyli tego głodu Słowa Bożego, tego głodu sensu ludzkiego życia, głodu miłości, głodu opieki Bożej. I biada wam, którzy się teraz śmiejecie, którym wystarczają radości tego świata, bo stracicie je. I biada wam, jeśli ludzie chwalić was będą, jeśli waszą wartość będziecie budować w oparciu o ludzką opinię, o pochwały. Biada wam, bo to też się zmieni, to też stracicie.
Pan wzywa nas do tego, abyśmy otwarli się właśnie na Niego i z Niego czerpali. I aby było tak, że to te wszystkie braki, jakich doświadczamy, skierują nas ku Niemu. Po to też Pan Bóg daje nam doświadczyć braków, abyśmy otwarli się na Niego, aby w naszym życiu, które chcielibyśmy mieć kompletne, szczęśliwe, powstały takie wyrwy, przez które Pan Bóg wejdzie do naszego życia, żeby ono nie było zamknięte w sobie, w egoizmie, w bezpieczeństwie tego świata, fałszywym bezpieczeństwie. Można by tu podać cały szereg świętych, mówiąc o świętym Andrzeju Boboli czy błogosławionym ojcu Janie Beyzymie, którzy właśnie przez doświadczenia trudu, braku, tym bardziej jednoczyli się z Jezusem Chrystusem. Takim przykładem wprost rzucającym się w oczy jest święty Jan Paweł II, który, jak wiecie, miał życie bardzo trudne. Jako 9-letnie dziecko stracił matkę, jako 12-letnie dziecko stracił brata, został sam z ojcem, a potem jako 21 bodajletni młodzieniec stracił ojca. Został zupełnie sam. I jeszcze do tego potrącił go samochód niemiecki w czasie wojny i to tak, że to było w zimie, że wpadł do rowu nieprzytomny i stamtąd wyciągnął go ktoś przechodzący przypadkiem, choć nie ma przypadków. Ale za każdym razem to doświadczenie otwierało go na Pana Boga. Śmierć matki, odejście matki otwarła go na Maryję jako matkę. Śmierć brata na innych, którzy go otaczali i odkrył w nich braci. Śmierć ojca na Ojca Niebieskiego. I te wszystkie doświadczenia też doprowadziły go do wielkiej mistyki, bo Pan Bóg dawał mu też ludzi, którzy go wspomagali, prowadzili tą drogą, którą Bóg chce wszystkich nas prowadzić. Dlatego jest rzeczą ważną, abyśmy tych wszystkich doświadczeń bardzo trudnych, które Pan Bóg daje nam w naszym życiu, nie traktowali jako opuszczenie, jako nieszczęście, ale właśnie jako kolejną łaskę i szansę, która otwiera nas na to błogosławieństwo, na to szczęście, o którym mówi Pan Jezus. Błogosławieni ubodzy, błogosławieni, którzy teraz głodujecie, błogosławieni, którzy teraz płaczecie, błogosławieni, gdy ludzie was nienawidzą, bo otwarte jest moje serce dla was. Tak jak wasze serce przez ten ból i cierpienie otwiera się na mnie. Amen.